No my nie odpalamy zawodników, to mogę tobie powiedzieć. To jest też ten projekt, który powiedziałeś. Często zdarzam się, młodzi trenerzy mówią, a słuchaj, jak ty nie będziesz dokładał jakiegoś nowego chłopaka, to oni nie będą rywalizować. To jest taki stereotyp, którego ja nie potrafię zrozumieć. Jeśli my tworzymy klasę 25-osobową, to oni wewnętrznie rywalizują. Ci najlepsi, jest możliwość wewnętrznej rywalizacji, jest możliwość przestawienia chłopaka do wyższej kategorii i to się u nas też zdarza, że przykładowo w CLJ U17 zagrał chłopak z rocznika 2.9 już 2 razy, bo uznaliśmy, że jest do tego gotowy i fajnie dać taki handicap. I ten model skandynawski to jest moja zawsze mówię rodzicom na rekrutacji. Ja chcę raz zrekrutować i idealną rekrutacją dopłynąć z tymi chłopakami do czwartej klasy. Oczywiście po drodze wysadzić te najlepsze jednostki, które dostaną szansę w wyższych, większych organizacjach, którzy już będą mogli drapać swoje marzenia w akademiach ekstraklasowych. I dzisiaj mogę powiedzieć, że mam historię AGS-u, to jest 102 uczniów i w całej historii 7 uczniów odeszło. 4 odeszło ze względu na predyspozycje zdrowotne. Bo jeśli chłopak przyszedł do nas, trenował 2 razy w tygodniu i rzeczywiście weszliśmy na taką intensywność 6 jednostek treningowych, a tak wygląda nasz plan, no to po półroczu okazuje się, że kwestie zdrowotne biorą górę i taki chłopak nie może realizować takiego projektu. Ja wtedy w tym przypadku tych 4 osób, 4 chłopaków z wielkim żalem usiadłem z rodzicami i powiedziałem, że słuchaj, nie kończ gry w piłkę, ale musimy znaleźć inny projekt, bo będzie trudno, bo twój organizm na tym etapie jest nieprzygotowany, a nawet orzeczenie lekarskie jest takie, żebyś tak nie trenował. 2 wybrało inne organizacje, bo chciało grać w CLJ, bo chciało zagrać w wyższej strukturze czy w lepszej, a tylko jednego ucznia, mówiąc kolokwialnie, wysadziłem z tej szkoły, bo nie odpowiadał mi jego system wartości, które my mamy. I to jest dla nas niezbędne. Mimo że dostawał czas na korektę, mimo że dostawał czas na poprawę swoich, także jak widzisz, nie ma sytuacji, że chłopak odpadł, bo bym powiedział, że przechodził ulicą albo zobaczyłem w sparingu chłopca, który grał lepiej od chłopca, który jest w naszej akademii. Ja powiedziałem, skupiamy się na naszych chłopakach, dlatego w CLJ gramy w 90% chłopcami, którzy są od nas i którzy przyszli do tego projektu 2 lata temu.